Siemanko, siemanko, po raz pierwszy spotykamy się w nowej formule, jaką jest Flesz Tygodnia, w którym dowiecie się o najważniejszych wydarzeniach z minionych dni. W tym odcinku opowiemy o wojnie, która rozegrała się w sobotę oraz wizycie prezydenta Komorowskiego. Zaczynamy chronologicznie od poniedziałku 5 listopada. Do Wyszkowa w ramach 510-lecia naszego miasta przyjechał znakomity gość, prezydent Bronisław Komorowski. Podczas spotkania wielokrotnie podkreślał znaczenie naszego miasta dla wydarzeń związanych z Bitwą Warszawską. Burmistrz Nowosielski na ręce prezydenta Komorowskiego przekazał pamiątkę, miniaturowy sztandar naszego miasta. Natomiast najważniejsza osoba w naszym kraju przekazała opowiadanie Stefana Żeromskiego na probostwie w Wyszkowie. Doceniamy i dziękujemy za prezent, ale szczerze mówiąc, liczyliśmy na przykład na nowy asfalt na ulicy Kościuszki albo obwodnicę Wyszkowa. Również w poniedziałek odbył się turniej koszykówki w ramach powiatowych igrzysk szkół ponadgimnazjalnych. W kategorii dziewcząt wygrał zespół szkół numer 1, natomiast najlepszych koszykarzy mamy w zespole szkół numer 3. Zwycięzcom serdecznie gratulujemy. W czwartek 8 listopada odbyło się ważne spotkanie dla losów naszego miasta. Debata społeczna pomiędzy policją, władzą a mieszkańcami. Poruszono ważne tematy: likwidacja posterunków gminnych czy postawienie stacjonarnego radaru przy ulicy Białostockiej. Zgłoszono ważne postulaty, takie jak baczniejsza obserwacja skupów złomów. Zobaczcie, jakie jeszcze ciekawe pomysły wystąpiły na debacie.
Dzielnicowy tak naprawdę powinien być osobą, która tak jakby pochodzi z tego miasta, w którym odnosi, pełni tą służbę. Jest to niemożliwe, bo sobie zdaję z tego sprawę. Ale gdyby można było w jakimś sensie doprowadzić takiej sytuacji, że dzielnicowy w momencie, kiedy obejmuje swoją funkcję dzielnicowego, tak jak ksiądz po kolędzie, do każdego mieszkańca, tak przynajmniej raz w roku zajdzie, da wizytówkę, powie, że on się tak i tak nazywa, da adres mailowy, da telefon. I myślę, że wtedy tak jakby ta rola tego dzielnicowego w ten sposób, gdyby on się zaprezentował, byłaby dużo bardziej skuteczna. Człowiek przez osobisty kontakt jakby z drugim człowiekiem tak jakby nabiera zaufania. Dziękuję bardzo.
W piątek rozpoczęły się obchody związane z Dniem Niepodległości. O godzinie 9 sala WOSiR zgromadziła najmłodszych uczniów wyszkowskich szkół podstawowych. Dzieci zobaczyli z bliska insygnia gminne, poznali ich znaczenie dla tożsamości i historii miasta. Burmistrz wręczył każdemu pierwszakowi symboliczną legitymację szkolną oraz niespodziankę, maskotkę.
O godzinie 16 odbył się przegląd pieśni legionowych, podczas którego kilkanaście zespołów zaprezentowało piosenki tematyki patriotycznej. W sobotę przy pomniku zamordowanych na Rybienku Leśnym odbyły się kolejne uroczystości związane ze Świętem Niepodległości. Przedstawiony był rys historyczny, podczas którego omówiono wszystkie wydarzenia związane ze zbrodnią bolszewicką. Następnie delegacje złożyły pod pomnikiem kwiaty. Ostatnim punktem oficjalnej uroczystości był koncert utworów legionowych w wykonaniu Młodzieżowej Orkiestry Dętej. Chwilę później, kilkaset metrów dalej, rozpoczął się wyszkowski bieg niepodległościowy. Główną kategorią dla wszystkich uczestników wygrała kobieta, Ewa Chryścionko, o której pisaliśmy na naszej stronie. Przez całą sobotę trwała wojna kilkunastu osób, które zebrały się podczas czwartego Wyszkowskiego Konwentu Miłośników Planszowych Gier Wojennych. Obyło się bez ofiar. Jednak sobotnią ofiarą został poznański klub uczelniany Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza, który przyjechał do Wyszkowa i przegrał z tutejszym kamperem 3-1. W Sierpcach kasztelana wypił Bóg Wyszków, który wygrał to spotkanie 1-0. Niedzielę rozpoczynamy powiatowym turniejem w szachach, który odbył się w zespole szkół nr 1. Turniej został podzielony na cztery kategorie: dla kobiet, seniorów, uczniów oraz podział generalny. O godzinie 12 odbyła się uroczysta msza święta z udziałem wyszkowskich pocztów sztandarowych, przedstawicieli władz, służb mundurowych oraz różnych organizacji. Dzisiaj dowiedzieliśmy się, że wyszkowski most kolejowy jest idealnym miejscem na kręcenie filmów. W naszym mieście kręcony jest kolejny. Najpierw był Katyń, a w ostatnim tygodniu powstawały sceny do produkcji Falklandy w reżyserii Kostrzewskiego. Wydanie kończymy na sportowo. Zakończyła się Wyszkowska Liga Siódemek Piłkarskich, którą wygrał po raz czwarty zespół ze Skuszewa. Podczas 10 meczy zdobył on komplet 30 punktów. Zwycięzcom gratulujemy. Obszerniejsze informacje znajdziecie na naszej stronie www.tubawyszkowa.pl, na którą zapraszamy nie tylko głodnych informacji. Widzimy się już w kolejnym odcinku w następny poniedziałek.